Dzień dobry, witamy serdecznie. Witam w imieniu pana posła Marka Hoka, jak i własnym.
Dzień dobry.
Dzisiejsza konferencja to jest jakby podsumowanie dwóch wyjazdów. To jest przyszłość Koalicji Obywatelskiej do dwóch województw. To jest województwo łódzkie, województwo wielkopolskie. Tych wyjazdów jeszcze będziemy mieli 14, bo tyle jest województw. Na czym to polega? To polega na tym, że rozjeżdżamy się po powiatach, po mniejszych miejscowościach, mamy spotkania z przedsiębiorcami, czy to większymi, czy mniejszymi. Ja byłem teraz ostatnio w Obornikach, to mieliśmy spotkanie z przedsiębiorcą, restauratorem, a także w szpitalu byliśmy i słuchamy tego, co ich najbardziej boli, jakie by chcieli zmiany zrobić. A na koniec tego wyjazdu, czy jednego, czy drugiego, w drugim dniu jest konwencja naszej Koalicji Obywatelskiej, gdzie jest przewodniczący Platformy Donald Tusk i tam są omawiane jakby podsumowanie tych naszych wyjazdów, spotkania z przedsiębiorcami, tak jak w Poznaniu, a także programy. I już mamy dwa programy, to jest tak, jeden program, to jest jak widzicie program dla przedsiębiorców, który został dość mocno przekazany, omówiony w samym Poznaniu, a pierwszy program w województwie łódzkim, w Łodzi, to jest kredyt 0%. I bardzo proszę Marka Hoka o przedstawienie tego kredytu 0.
Szanowni Państwo, przede wszystkim uzupełniając wypowiedź pana senatora, to na te spotkania wyjeżdżają członkowie klubu parlamentarnego, więc wszyscy senatorowie, wszyscy posłowie. Jest to grupa ponad 100 osób. Te spotkania, o których mówi pan senator, odbywają się we wszystkich powiatach danego regionu. Trwają te spotkania przez 2 dni. Podsumowanie tych spotkań to jest spotkanie z panem przewodniczącym, panem premierem Donaldem Tuskiem i to, co też mówi pan senator, pan przewodniczący pokazuje pewne elementy dopiero tego programu naszego, który jest przygotowany i tymi elementami właśnie dwoma, o których tutaj mówimy, chcieliśmy się z Państwem podzielić. Chyba jeden z najbardziej istotnych problemów, które dotyczy większości Polek i Polaków, to są kłopoty z własnym mieszkaniem. To jest ten program, który od wielu, wielu lat powinien być realizowany, ale on nie jest realizowany. Chciałem powiedzieć, że jest to kłopot, który dotyczy zwłaszcza ludzi młodych, którzy chcieliby się usamodzielnić i każdy rząd, każda opcja polityczna próbuje przedstawić swoje propozycje. Chciałem przypomnieć, że była taką propozycją nasza tutaj przedstawiona 8 lat temu, polegało to Mieszkanie dla Młodych. Był to program finansowany z budżetu państwa i w tamtym okresie ponad 200 tysięcy młodych Polaków uzyskało swoje własne mieszkania. Oczywiście w roku 2015 po zmianie rządu ten program przestał funkcjonować, powstał nowy program, który się nazywa Mieszkanie Plus. Ten nowy program zlikwidował poprzednie dopłaty. Z tego nowego programu miało być ponad 100 tysięcy mieszkań do roku 2019.
Oczywiście okazało się, że ten program się nie zrealizował, jest około kilkunastu tysięcy, a 3,5 tysiąca mieszkań jest tylko w tej chwili zamieszkałych i to też, co Państwo pewnie słyszycie, w fatalnym stanie i użytkowym, wykończeniowym, z wielkimi kłopotami, jeżeli chodzi o wykup tych mieszkań, bo w programie tym było zapisane, że te mieszkanie będzie można na przykład wykupić za 500-600 tysięcy złotych. Dla tych, którzy uczestniczą w projekcie, okazało się, że to są coraz droższe te mieszkania, dochodzą nawet do 2 milionów. Czynsz, który jeszcze niedawno mówiła pani premier poprzednia, przed premierem, mówiła o wysokości 20-30 zł za metr kwadratowy. Dzisiaj dochodzi do 60, także powiększyło się to maksymalnie. Dlatego też nasz projekt pomocy dla młodych ludzi polega na tym, że ma to być to, co Państwo widzicie na ekranie, wprowadzenie kredytu oprocentowanego 0%, to znaczy, że sam wkład będzie oczywiście po stronie ludzi do 45 roku życia, a odsetki będą na poziomie zerowym. Te odsetki zostaną pokryte przez Bank Gospodarstwa Krajowego, czyli i marża, i ta spłata kredytu będzie tak wyglądała. Przełożyłoby się to na następujące wysokości. Na przykład dzisiaj mieszkanie i kredyt hipoteczny w wysokości 500 tysięcy złotych na 25 lat, rata miesięczna wynosi 4179 zł. W przypadku naszego programu, naszego projektu kredytu 0% taka rata wynosiłaby 1700 zł, więc jest to istotna zmiana, która by polegała na tym, że dwoje dorosłych ludzi pracujących dzisiaj mogłoby ten kredyt spłacać. I tak powiedziałem, odsetki, marże banki biorą na siebie. Dzisiaj przy kredycie 500 tysięcy złotych, który jest dosyć powszechnym kredytem, odsetki i dodatkowe spłaty to jest 770 tysięcy, więc w sumie te mieszkanie kosztuje 1 270 000 złotych. To dlatego są te dramaty na ludzi, którzy te kredyty hipoteczne wzięły. Dlatego też chcielibyśmy, żeby ten projekt mógł być realizowany, oczywiście tylko pod warunkiem takim, że Koalicja Obywatelska i po wyborach parlamentarnych, jeżeli uzyska możliwość prowadzenia działalności jako rząd, będzie ten program chciała realizować. Drugim bardzo ważnym też elementem, jednym z elementów naszego programu jest program dla przedsiębiorców, o czym bardzo bym prosił, żeby pan senator przybliżył Państwu. Oczywiście to są tylko zarysy tego projektu.
Tu, jak poseł powiedział, są tablice, na których jest napisane to, co jest najważniejsze, ale jeszcze dopowiem do tego problemu mieszkaniowego. W zeszłym roku pokazało się takie jakby wyliczenie, 16,5% Polaków w wieku do 45 lat chce wyjechać z Polski. Ja myślę, że po tych ruchach, po tych willach plus, po tym rozkradaniu majątku polskiego, po tym, co się dzieje U premiera, u pana Glapińskiego, kłamstwo na kłamstwie, to ten odsetek może się zwiększyć. Jak u mnie w rodzinie do tej pory się nie słyszało o wyjeździe, tak w tej chwili mówią tak, no a co my dalej będziemy robili? Przecież oni mają firmę i coraz większe obciążenia, składki zdrowotne i podatkowe, no nie pozwalają na to, żeby funkcjonować przedsiębiorcom. Przecież jest statystycznie pokazane też, 220 tysięcy firm się zlikwidowało w ostatnim okresie. Ale co do jeszcze tego mieszkania, to ten program, który został przekazany przez pana przewodniczącego Donalda Tuska, pokazuje, że na dzień dzisiejszy przeszło 60% Polaków popiera właśnie ten program, co jest bardzo budujące, a tylko chyba 14% jest przeciwnych temu programowi. Ja tu widzę młodych ludzi bardzo wielu, prawie wszyscy, no oprócz nas tutaj z posłem, jest trochę starsi jesteśmy, ale podstawa jakby życia to jest rodzina. Rodzina to jest dwie osoby, wiadomo, kobieta, mężczyzna. No i chcemy mieć dzieci, a żeby myśleć o dzieciach, to trzeba mieć gdzie mieszkać w godnych warunkach. To nie polega na tym, żeby przechodzić z mieszkania na mieszkanie, żeby płacić wysokie opłaty wynajmu, żeby nie stać było nas na oszczędzanie i bawienie się w życie. Dlatego też taki program został pomyślany i na pewno będzie realizowany. A teraz co do przedsiębiorców, to mamy tutaj PIT tylko dla zapłaconych faktur, przeniesiony obowiązek wypłaty zasiłku chorobowego na ZUS od pierwszego dnia zwolnienia w mikroprzedsiębiorstwach. To jest taki bardzo dobry pomysł, ponieważ my wiemy, jak funkcjonuje tak zwane L4 w Polsce, jakie to są potężne ilości milionów dziennych zwolnień w skali roku, to nawet my tego wyobrażenia nie mamy, a do 33 dnia ponosi opłaty pracodawca. Urzędy skarbowe staną się centrami obsługi podatnika, w których przedsiębiorcy uzyskują niezbędną pomoc. Proszę Państwa, ostatnio właśnie jak byłem w Obornikach, przedsiębiorca, który ma restaurację, obserwował dwie panie, które przyszły zamówić chyba jakąś uroczystość weselną i wsuwały zapłatę gotówką. A on mówi, że nie chce i tak dalej, i tak dalej. I w pewnym momencie wyszło na to, że one chciały wkopać tego przedsiębiorcę, że przyjąłby na przykład bez faktury, bez pokwitowania, a one od razu wyciągnęły legitymację i chciały go karać. No, nawet powiedziały, że minimum 100 zł to będzie kara, żeby się wykazali przed swoim przełożonym, że spełniły się jako te pseudodoradczynie. Dlatego mają być inne działania urzędów skarbowych. Wprowadzony prostą i czytelną składkę zdrowotną. Skończymy z absurdem poboru składki na przykład O sprzedaży auta. No firma ma auto jedno, drugie, trzecie, sprzedaje i jest obciążona opłatą opłaty zdrowotnej. To jest absolutnie nie do przyjęcia. I wydłużymy do 6 miesięcy czas wejścia w życie ustaw o zmianach podatkowych. Tak jak powiedziane w tych sprawach dotyczących przedsiębiorców, przecież ten rząd kładzie bardzo mocny nacisk na potężne firmy państwowe. A o co tu idzie? O to tu idzie, że łatwiej jest zarządzać takimi firmami, bo tam się ma swoich ludzi. Ci ludzie mają swoje rodziny, swoich pociotków, bardzo dobre pensje, bardzo dobre odprawy, ale Polska stoi przede wszystkim mniejszymi firmami, tymi, którzy zatrudniają 2, 3 osoby, 4, 9, 15, 30, tak jak piekarnie, tak jak szewc, tak jak żegarmistrz, tak jak inni przedsiębiorcy. I o tych przedsiębiorców niestety się nie dba. To jest jakaś złośliwość tego rządu, który nie lubi tych mniejszych przedsiębiorców i prywatnych. Co dalej dotyczy to tych przedsiębiorców i tej sprawy. Koronnym ciosem w polską przedsiębiorczość był tak zwany Polski Ład, który możemy nazwać pisowskim bezładem. Program, którego istotą było niszczenie przedsiębiorczości nowymi podatkami i daninami. Przykład też firmy z mojej rodziny, gdzie w Polskim Ładzie fajnie było, jak była przyrzeczona pomoc, a w chwili obecnej muszą zwracać te pieniądze i oni nie są jedynymi, ale to są setki, tysiące takich przedsiębiorstw i niestety mają z tym określone problemy. Rząd PiS niszczy przedsiębiorców cenami gazu, paliwa i energii. Cały czas się mówi, żeby wspomagać przedsiębiorcę, ale tak jak piekarnia u nas jedna kołobrzeska płaciła 14 tysięcy, tak w tej chwili płaci 40 tysięcy. Zmniejszyła produkcję, ale też pozwalniała pewną ilość pracowników. To jest tylko jeden przykład, którego znam na dzień dzisiejszy, ale takich przykładów w Polsce to są tysiące, bo wiemy, ile piekarni, ile cukierni już się zamknęło. Co robi rząd PiS? Pompuje dotacjami firmy własnych kolesi, dziwne fundacje, firemki dostają miliony, gdyby nie nasi posłowie NCBiR przekazałoby 150 milionów firmie Krzak, a 20 milionów firmie, która powstała 10 dni przed konkursem. Proszę Państwa, i teraz chwali premier Morawiecki pana Bielana, że to jego działania uratowały te miliony. No, to jest jakaś paranoja tego rządu i kłamstwo na kłamstwie, które jest nie do przyjęcia. Swoim dają miliony, uczciwi przedsiębiorcy ogłaszają zaś upadłość. Tak działa rząd, no bo widzimy, jakie odprawy są, jakie zarobki są ponad miarę. Nawet pan Obajtek, który przekracza zarobki zgodnie ze swoją funkcją, mówi, że wszystko jest ok.
A fachowcy mówią, że niestety. I rząd PiS ma fobię na punkcie przedsiębiorców, to już powiedziałem. To polskich przedsiębiorców Kaczyński nazwał cwaniakami, ponieważ wskazali oni, że polityka PiS niszczy gospodarkę. Nie, to właśnie tymi firmami w ilości około 2 milionów Polska stoi. Oczywiście państwowe firmy też są bardzo ważne, ale dajmy żyć tym przedsiębiorcom, którzy mają pracować, utrzymywać swoje rodziny, pracowników i tak dalej, i tak dalej. I teraz PO, a potem budowana na jej bazie koalicja wyrosła na współpracy z przedsiębiorcami. I tak chcemy absolutnie utrzymywać współpracę z przedsiębiorcami i wspomagać, żeby ten rozwój Polski nie szedł w ciemnogród, ale w normalną Polską, demokratyczną Polskę, uczciwą, sprawiedliwą, w której się będzie żyło bardzo dobrze, nie tylko emerytom, ale tym, którzy będą prowadzili przedsiębiorstwa i tym najmłodszym, którzy niestety boją się o swoją przyszłość.
Jeżeli są pytania, to bardzo prosimy.
Ja mam pytanie odnośnie kredytu 0%. Tutaj widzę taką licytację już, wy na razie ją wykrywacie, ponieważ PiS mówi 2% oprocentowania kredytów, PSL mówi 1,5, wy mówicie 0. Po pierwsze, czy to nie jest trochę populistyczne zagranie, bo jak rozumiem, bank no nie jest instytucją charytatywną, bank zarabia. Kto to pokryje? Czy państwo będzie musiało to w jakiś sposób pokryć, czyli tak naprawdę obywatele nie zrzucą się na ten kredyt, nawet ci, którzy go nie zaciągną.
Oczywiście, że to budżet państwa jest odpowiedzialny za gospodarkę, za życie wszystkich obywateli, Polek i Polaków. Dzisiaj budżet państwa rozdaje na prawo i lewo miliardy złotych, które powinny być przeznaczone na zupełnie inne cele. To dzisiaj właśnie rząd PiS-u proponuje w różnego rodzaju projektach tak zwane programy Willa Plus, więc rozdawanie naprawdę miliardów złotych, które mogłyby pójść właśnie na mieszkania.
Ale panie pośle, czy to nie jest licytacja? Czy wy nie licytujecie się z innymi partiami?
Nie, ponieważ...
PiS mówi 2%, wy PSL 1,5, wy mówicie 0%.
Ale mówiliśmy jeszcze rok temu, że w grudniu w roku 2021 miało być zamrożenie wysokości spłacanych rat hipotecznych właśnie na poziomie grudnia 2021. To było wtedy takie chyba rozstrzygnięcie najbardziej takie logiczne i normalne. Uważamy, że sprawy mieszkaniowe są w tej chwili podstawowymi sprawami dla młodych ludzi, dla przedsiębiorców, dlatego też te 0% po stronie kredytobiorców to nie jest suma, która powaliłaby banki, a oprocentowanie...
Znaczy banki na tym zarobią, tylko i wyłącznie. Banki będą rosły w siłę.
No banki by...
No, mówią, że banki zarobią i deweloperzy.
<laughs>
Było takie pytanie zadane na spotkaniu naszym, czy to było mówienie i propozycja to jest podparta działaniami i opiniami, analizami fachowców. Oczywiście jest to podparte, ale gospodarka, nie tylko polska, stoi ogólnie takim jednym wyrazem: budownictwo. Na budownictwo wszystko się składa. I meblarstwo, i tworzenie firm budowlanych, betoniarskich, i produktów stalowych i tak dalej, i tak dalej. Także to jest podpora. A jeśli będziemy budowali mieszkania dalej, bo w tej chwili jest stagnacja, nie wiem, czy pan się orientuje, Stanął bardzo mocno rynek sprzedaży mieszkań.
No
No i obawiamy się, że w związku z tym ta gospodarka dalej będzie osłabiała się.
Panie senatorze, nie wiem, czy pan się orientuje, ale mamy inflację. I czy takie działania nie nakręcą jeszcze bardziej tej spirali inflacyjnej?
Tak? No ja jeszcze raz powiem, myślę, że takie były działania i przemyślenia, żeby nie nakręcić inflacji, bo inflację nawet jak się mówi, rządzący mówią, że w tym roku pod koniec może być 7,8 czy tam 7,5, to fachowcy mówią, to jeszcze jest za wysoko. I do inflacji to trzeba zejść 2,8, 3,5 i tak dalej, i tak dalej. I do tego rząd, który myślę, że i tak będzie w październiku utworzy się nowy, czy w listopadzie, podejmie te działania.
Ale gospodarka jest właśnie tym czynnikiem, który ma hamować i rozwój gospodarki, hamować inflację. W związku z tym te nakłady, które powinny być właśnie kierowane do przedsiębiorców, do ludzi, do ludzi młodych, powinny tam właśnie się znajdować, nie w tym rozdawnictwie w postaci tych projektów, co powiedziałem, Willa Plus, te szybkie ścieżki, to są miliardy, które są przekazywane nie wszystkim Polkom i Polakom, ale swoim znajomym, swoim rodzinom, swoim kolegom i to jest właśnie powód tego, że to jeszcze bardziej nakręca inflację, a kierunki kierowania tych środków finansowych powinny być przekazane zupełnie w innym sektorze, na które czekają przede wszystkim przedsiębiorcy, młodzi ludzie, ochrona zdrowia i wiele, wiele innych dziedzin życia.
Nie. Ale powtórzę jeszcze jedno, bo dzisiaj też w samochodzie jadąc słyszałem w radiu takie pytania do jednej pani, czy pani odkłada sobie na emeryturę? Ona mówi taką ironią, tak, odkładam sobie lata na tą emeryturę, a drugiego pana się pyta też dziennikarz, czy pan sobie odkłada? On mówi tak, no po co mi odkładać, jak Jastrząb Polski, czytaj chyba pan Glapiński, powiedział, że Polska niedługo będzie bardzo bogatym krajem. No ja bym chciał, żeby tak było, ale to jest nieprawda. I to rozdawanie milionów, takie łatwe, rozkradanie. Przecież ja pamiętam, jak byłem prezydentem, to jak się pisało wniosek nawet o milion środków unijnych, to się patrzało, żeby nie brakowało tego przecinka. A tu jadą braki całe zdań, albo zdania są tak przekłamane, żeby tylko ciągnąć te pieniądze. No i KPO, 160 chyba tam miliardów jest do wzięcia. My czekamy na te pieniądze i ja myślę, że niedługo właśnie w tym centrum będzie można się zgłaszać po to, żeby uzyskiwać pomoc w pozyskiwaniu środków, daj Boże, żeby te KPO wreszcie uruchomione zostało, ale także pieniądze, które są u marszałków.
Ale przede wszystkim to Koalicja Obywatelska stoi na stanowisku pomocy wszystkim Polkom i Polakom, a przede wszystkim przedsiębiorcom. Mówimy cały czas o przedsiębiorczości, a wiemy doskonale, że 70% PKB jest wytwarzane właśnie przez małe, wielkie, średnie firmy, które zatrudniają setki tysięcy, miliony ludzi. Jeżeli tym ludziom nie pomożemy, jeżeli się przeszkadza, obciążając ich podatkami, daninami, tą nawet tą składką zdrowotną, która jest bezsensownie naliczana od każdego dochodu, to tak to się będzie działo. Dlatego mówimy o wsparciu ludzi młodych, przedsiębiorców, o wsparciu ochrony zdrowia, gdzie jest olbrzymi problem, olbrzymi kłopot i tym się powinniśmy zajmować sprawami i odpowiedzialna opozycja, jaką jest Koalicja Obywatelska, idzie właśnie w tym kierunku.
A wracając do kredytów, to chcecie panowie powiedzieć, że to nie jest tak, że te miliony Polaków, którzy już zaciągnęli kredyty, które teraz muszą spłacać, nie zrzucą się na ten kredyt 0%?
Ale panie redaktorze, to jest sprawa rządu i sprawa PiS-u.
Co macie?
Ja chciałem przypomnieć, że właśnie mówię, że propozycja nasza polegała na tym, żeby w chwili
Ale czy wasza propozycja zalicza to, o czym mówił kolega tutaj, że te osoby, które młode, które zaciągnęły teraz potężne kredyty, mają jeszcze 20, 25, 30 lat do spłaty, to załóżmy hipotetycznie, że przejmiecie władzę, że wprowadzicie ten program, to czy te osoby właśnie, które takie kredyty mają zaciągnięte, one się jeszcze będą musiały dorzucać do tych kredytów, które będą 0%?
ja myślę, że odpowiedzialna władza, odpowiedzialny rząd zajmie się rzeczywiście tymi problemami, które zostały spowodowane przez 8 lat.
Nie macie pomysłu na to.
Ja mówię, był taki pomysł, który był prezentowany, zamrożenie wysokości spłaty rat hipotecznych na poziomie grudnia 21 i do tego chcielibyśmy wrócić. Ta propozycja została nieprzyjęta, została propozycja rozwinięta w postaci nowych właśnie tutaj propozycji na budownictwo mieszkaniowe i dla młodych ludzi. Tak powiedziałem, przez 8 lat nie wykonano nic w kierunku pomocy młodym ludziom w budowie i w możliwości posiadania mieszkań. I myślę, że takie pytania powinny być kierowane w tej chwili właśnie do PiS-u, do rządu PiS-u. My mamy program, który polega 0%, jeżeli chodzi o raty hipoteczne i to, co proponowaliśmy, zamrożenie na wysokości 21 końca roku. Taka propozycja będzie nadal utrzymana, jeżeli będziemy odpowiedzialni za budżet państwa. Myślę, że do tego rozwiązania na pewno też chętnie wrócimy, bo tego oczekują młodzi ludzie.
Ale to jest przyszłość i to, co pan redaktor powiedział, jeden, drugi, absolutnie także trzeba się będzie tym zająć, bo jak pamiętacie, były tak zwane wakacje kredytowe, nie? Ileś tam odłożonych, ale przecież wiadomo było, że to trzeba będzie spłacać. Moje dzieci też wzięły kredyt z nami i to nie mały. Ta opłata przed skokiem tej kwoty spłaty miesięcznej to była jeszcze do wytrzymania. Niestety skoczyła tak, że zaczęli pękać i w tej chwili te wakacje kredytowe skończone, coraz większe ceny na utrzymanie życia swojego, czy to kredytów, czy mieszkań i tak dalej, i tak dalej, to coraz więcej naszych rodzin, a szczególnie młodych, już nie mówię o emerytach, którzy nie mogą sobie kupić pomidora, nie mogą sobie pietruszki. Cebula po 9 zł już jest w sklepie. Ja nie wiem, jak to życie będzie wyglądało za niedługo, chociaż w tej chwili już jest bardzo ciężko.
Ja chciałem zapytać, mówicie panowie o programie dla przedsiębiorców, składka zdrowotna, ale problem jest też inny mikroprzedsiębiorstw, działalności jednoosobowych, na którą nikt nie zwraca uwagi, a problem jest prosty. Składka ZUS jest jedna dla każdego, to jest raz.
I czy się zarobi, czy się nie zarobi, te pieniądze trzeba zapłacić. I taki problem mają czy jeszcze stare zawody typu szewc, krawcowa, nie wiem, jakiś elektryk. No, ktoś, kto prowadzi małą taką działalność, pierwsze co musi zrobić, to zapłacić te 1700-1800 zł.
A niedługo mówią, że będzie 2200.
No i z czego to wziąć?
No, ale ja patrzę na firmę no mojej rodziny i iluś pracowników zatrudnia i ja się martwię o to.
Zamknąć firmę.
To znaczy, to powiedzieliśmy w zeszłym roku tylko w Polsce ponad 200 tysięcy firm musiało się zamknąć właśnie z tych powodów, z tej drożyzny, z tych opłat, z tego zdzierstwa, jeżeli chodzi o przedsiębiorców. W samej Wielkopolsce 22 tysiące. Widzimy w Kołobrzegu zamykają się małe sklepiki, małe usługi, lokale gastronomiczne. To nie jest wina tutaj nas, jak jesteśmy, to jest wina rządu, który zwalał przez pierwsze parę miesięcy te wszystkie drożyzny, inflację na wojnę, na Putina, a wiemy, że jest tak zwana inflacja bazowa, czyli taka inflacja, która jest spowodowana kierowaniem i rządzeniem krajem, gospodarką i tak to wygląda.
A inflacja miała spaść, a jest na dzień dzisiejszy 18,4%. Wiecie o tym, nie?
Czyli najwyższa od 96 roku.
Ale czy myślicie panowie też o przedyskutowaniu tych problemów mikroprzedsiębiorców? Już nie chodzi o składkę zdrowotną od auta, bo to jest absurd, to dobrze wiemy, ale o to, żeby wprowadzić takie jakieś procedury, żeby ta składka była no, do zapłacenia i żeby...
Panie redaktorze, na pewno taki pomysł jest i będzie, bo nie możemy się pozbywać takich zawodów jak zegarmistrz, jak szewc, jak krawiec, bo gdzie my w końcu sobie poradzimy w tym życiu, nie? To muszą być zawody utrzymane, a w związku z tym musi być też odpowiednia jakby sprawa finansowania tego wszystkiego.
Składka zdrowotna, jak było do tej pory, powinna być odpisywana od podatku, tak to było, a w tej chwili ta składka zdrowotna jest jednym z elementów podatku. Oczywiście rząd pisowski zmniejszył podatek do 12%, ale dodać do tego 9% składki zdrowotnej wychodzi 21%, więc zostały te nasze obciążenia jeszcze bardziej dla rodzin odczuwalne. Dlatego też dążymy do tego, aby środki finansowe na ochronę zdrowia były rzeczywiście zdecydowanie większe, bo mamy jeden z najniższych nakładów na ochronę zdrowia w całej Europie i na świecie. Mówimy o 6% PKB na zdrowie, nawet 7% jest taka ustawa, a w tej chwili mamy cały czas 4,60, 4,70 i jesteśmy naprawdę w tej chwili w dramatycznej sytuacji w ochronie zdrowia. Już w tej chwili brakuje 10 miliardów w budżecie Narodowego Funduszu Zdrowia na świadczenia zdrowotne, a przed nami jeszcze wiele wyzwań i to, co się dzieje.
No tak, ale wiecie panowie, to też jest spowodowane na przykład tym, że lekarz w tej chwili za godzinę pracy na dyżurze zarabia od 700 do 1200 zł. Za godzinę.
Do ilu?
Do 1200 zł.
No to ja nie znam takich informacji, a trochę się orientuję.
Za godzinę.
Najbardziej dramatyczne jednak jest to, że oczywiście
Gdzie takie stawki są?
nie 1200.
Za dyżur może być.
Podeślę.
Dobrze, ja akurat
Ja słyszę, że do poduszki gdzieś tam lekarz w szpitalu 250 zł ma, nie? Do poduszki tak zwanej.
słuchajcie Państwo, ale to nie chodzi naprawdę o to, żebyśmy się teraz listowali.
Pomijając takie kwoty na Idzie.
Nie chcę się licytować, kto ile powinien zarabiać, bo chciałem tylko powiedzieć Państwu, że jeżeli tak będzie dalej finansowana ochrona zdrowia i w taki sposób, to za kilkanaście miesięcy naprawdę obudzimy się w dramatycznej sytuacji. Nie ma lekarzy, nie ma pielęgniarek, nie ma pracowników ochrony zdrowia. Młodzi ludzie, młodzi studenci medycyny planują wyjazd za granicę. I co z tego, że rząd zaproponował kształcenie dodatkowej ilości lekarzy, bo rzeczywiście jest mało, skoro wykształcenie lekarza, który będzie samodzielnie odpowiadał za pacjenta, to jest okres około 10 lat, a w tej chwili jest około 150 tysięcy lekarzy aktywnych zawodowo i 30% wśród nich to są emeryci, renciści. Jeżeli oni w jednym dniu zrezygnowaliby z pracy, to ten dramat będzie naprawdę odczuwalny w całym systemie ochrony zdrowia.